Cześć, z tej strony Ewa Kleo Brodnicka. Zapraszam Cię do obejrzenia kulis Gali Prime jedenaście. Jeżeli spodoba Ci się ten materiał, to proszę zostaw łapkę w górę, skomentuj i subskrybuj, żeby być na bieżąco z tym, co pojawi się na moim kanale. Miłego oglądania! Mua!
Dam ci się, dam ci się, dam ci się poderwać.
To jesteśmy na ważeniu Prime.
Paweł podpisał?
No chodź, potrzymasz mi coś.
Paweł.
Coś.
Paweł.
Dawaj, dawaj, patrzymy nóżka. Nóżka jeszcze, pyk.
Dolinka walczę jedenastego stycznia z siostrami tatusiarami, znaczy podrzucę, będzie się działo.
Dobra, super. Dzięki.
Dzięki.
Jaką piosenkę wybieracie na TikToka?
Ty lewy sobie same
<laughs> Dam ci się?
Dobrze, że sobie taki krótki ten wymyśliłam pseudonim, że nie muszę tutaj, jakbym miała podpisać Ewa, Kleo, Brodnicka.
Przewidziałaś, że będziesz kiedyś tutaj autografy dawać, co? Na plakatach.
Właśnie nie bardzo, ale zawsze moim zdaniem każdy trochę o tym marzy. To
Dam ci się, dam ci się, dam ci się poderwać.
wszystko mamy jakieś?
Mamy.
Czuję się świetnie. Jest wszystko dobrze.
Ewa, zabierasz wszędzie swoich widzów.
No tak, no.
Jakie zdjęcia?
Po całej nodze, czyli od kostki do biodra, nie ma frontalnego boks. Dozwolone są wszystkie ciosy pchane. Nie bijemy żadnych, żadnych młotków, nie bijemy ciosów, co było parę miesięcy temu.
Dobra, ja mam jeszcze pytanie, bo mamy dwa na jeden. Jeżeli nie będzie clinch czy cokolwiek, czy druga, nie może druga uderzyć w tył głowy, tak?
Generalnie u Was w dwa na jeden nie można uderzać z tyłu, czyli jak Ty się tutaj bijesz, to nie może druga dziewczyna podlecieć z tyłu.
No, okej. Okej, o to chodziło.
Muszą do Ciebie podchodzić frontalnie, tak?
Okej,
Boks w małych rękawicach, nie wyciągamy paluchów, jeżeli ktoś łapie sobie w ten sposób dystans na wysokości klatki. To jest ok. Na wysokości twarzy nie. Proszę o tym pamiętać, bo ktoś bije w dużych.
To dziewczynom trzeba powiedzieć, dlatego Ewa w dużych rękawicach bije się.
Trenerze,
bokserski.
Tak.
Trenerze.
ja mówię do wszystkich. Proszę się, proszę się uspokoić, bo nie lubimy się jeszcze.
Proszę się uspokoić.
<laughs> Jeszcze się lubimy.
Face to face.
Tak, jeżeli, jeżeli chodzi o
<laughs>
Dobra, my już wszystko mamy wyjaśnione.
boks, jeżeli chodzi o boks, to to będzie
Czy moje rywalki będą miały sprawdzoną trzeźwość przed wejściem do oktagonu?
No, alkohol.
tak, sędziemu, który będzie ich sprawdzał, Żeby, żeby mu huknęły.
<laughs>
Najważniejsze, że sędzia nie będzie miał.
Sędzia to mi nie przeszkadza.
Ale to nie można być pijany na walce? Bo ja nie rozumiem.
Trochę nas wyprosili z tej odprawy, bo za dużo pytań zadawaliśmy. O Jezu, wiesz, no czy mogą gryźć, drapać, nie żartuję.
Czy alkoholem, alkomatem będzie sprawdzane?
Czy, czy będą, będzie sprawdzana trzeźwość? <laughs> Ważenie będzie dzisiaj o tej, o dziewiętnastej. Dziewczyny, dziewczyny przyjdą w piżamach, będzie piżama party.
Znaczy, no one często chodzą tak ubrane.
Ale tak ubrane, czy... Bo ostatnio na konferencji też, wiesz, ubrały się jakby były w piżamie.
Ale w jakich piżamach? W sukienkach?
Te takie sukienki to wygląda jak piżama. Serio, byłam ostatnio w takim sklepie z bielizną i normalnie widziałam takie sukienki. Znaczy to nie są sukienki, tylko takie, takie satynowe koszulki.
Jakie sat- satynowe koszulki.
Ja wiem, że to kiedyś było w modzie, ale to wygląda...
One mają, one mają dużo takich sukienek.
To nie, to, to wygląda tanio, serio.
Nie, to koszulka nocna.
To wygląda jak koszulka nocna.
Jak ci widzowie mówią, że piżamy cię kupił.
Nie, ja mam swoją piżamę, ja mam, dziękuję. Dziękuję bardzo za piżamkę.
Nie, tak na codziennie, wiesz.
Nie, wiesz co, no jak jest większa rękawica, no to ma troszeczkę więcej tej poduszki i jest bardziej miękka, jakby właśnie trochę jest ciężej, nie? Kogoś znokautować taką większą rękawicą. Że szybciej jest mniejszą, nie? Że mniejsza po prostu, no, bardziej czujesz te ciosy, nie?
No mniejsze tak, bo to masz te kurde takie
No, także no dlatego tak dziewczyny chciały, jakieś tam takie zamieszanie wyszło. Tylko wiesz, zamieszanie wyszło, był już billboard, było wszystko, wiesz, tam był taki post, gdzie małe rękawice i na trzy dni przed walką, tam wiesz, dziewczyny,
Ania, bardzo wykupujcie pay-per-view od, od z linku od Ewy.
Jest jedna dziesiąta wrzucona w internet, co się w ogóle dzieje.
no wiadomo, że nie, nie wrzucamy w internet stu procent, nie? Że to jest jakiś mały wycinek po prostu tego, co, co robimy.
Dużo rzeczy, dużo rzeczy przypadkowo weszło w internet, ale dużo rzeczy jest...
Jakby całe życie ona swoje rzuciła, to tam chyba ludzi za głowę brały.
A jakby Betty wrzuciła moje głosówki, czy wiadomości, moje zdjęcia,
Z piętnastu lat znajomości.
to by mnie, to by mnie po prostu, znaczy nie, nie to, żebyś mnie zniszczyła, ale byłaby afera, nie? Musiałobyśmy to potem wyjaśnić w oktagonie. <laughs> Dziękuję. Dobra, przyjmuję.
Ciebie mleczko
Dziękuję. Każdy coś dostał.
i Kasper.
Musisz, musisz się odłączyć albo wyjść.
Dobra, ja wyjdę, dobra.
Dostałam kwiatki.
Ja dostałam mleko.
<laughs> I kawę. Ewa Kleo Brodnicka. Kleo Muzyka. I tutaj macie ustawioną premierę. Dam Ci się poderwać. I będzie premiera za sześć godzin.
I schodzisz.
Lewy, lewy. Lewy, lewy. Lewy, lewy. Lewy, lewy, prawy. Jeszcze raz. Lewy, lewy. I wolno. Jeszcze raz. I raz, dwa.
Jesteśmy gotowi.
Jak tam, trenerze, będzie coś z tego, czy odwołujemy tą walkę?
Może być. Może być, nie wiem, nie wiem. W strachu jesteśmy.
<laughs> Jak tam, zawodniczko? Jakie nastawienie?
Jesteśmy w strachu.
Zrobiliśmy pierwszy trening do walki. <laughs>
Tak, a to pa. To trzy, raz, dwa, trzy i lewy, lewy, prawy.
Okay.
Na początek
Jesteśmy i co się dzieje?
Jesteśmy na media treningu i na ceremonii ważenia.
media trening, a następnie danie główne, czyli ceremonia ważenia, a na deser trzy zadymy, które poprowadzi Michał Rogoziński. Pierwsza zadyma z udziałem Robiego Michali oraz Daxa, druga zadyma, czyli
Tam są jagodzianki, tam z drugiej strony.
Jagodzianki?
zawodnicy, który
Tam
Zoomam.
jutro będzie się prezentował Joseph versus Don Kasjo.
są, tam są y, niebieskie smerfetki, a tutaj są zieloni.
Panie i panowie, zanim przejdziemy do media treningu, chciałbym starym zwyczajem podziękować naszym sponsorom, a są nimi Fortuna Zakłady
Są rękawice bokserskie, one mają do M M A.
Jaki plan na walkę?
Bukmacherskie oraz Total Zakłady
Bo to będzie powrót do przyszłości.
Ubić, ubić.
Bukmacherskie. Środowisko miejskie, producent odzieży, Force specjalnych naszych sponsorów.
Ubić, ubić jeszcze raz.
Wszystkie walki na gali Prime M M A jedenaście możecie obstawiać u naszego partnera Fortuny na stronie w w w kropka e fortuna kropka p l oraz w aplikacji.
Potem damy y, trzy wywiady i spadamy spać.
Jeżeli macie osiemnaście lat, możecie skorzystać z pakietu na start od Fortuny.
To robota została wykonana, nie?
Zakładka z ryzyka do stu złotych.
Teraz to już tylko czekanie na walkę.
Podczas
Good job, Cleo! Jesteś najlepsza!
A, dzięki.
<laughs>
Mów mi tak jeszcze.
informacji o tym, czy ambasadorem Nutrition, skorzystaj z
No.
Najpiękniejsza!
najlepszych suplementów na rynku. Jest to walka, którą ogłosiliśmy dosłownie przed chwilą. Walka last minute, walka dwóch świetnych sportowców i jako pierwszego, który jutro wkroczy do niebieskiego narożnika.
Tu mnie obsługują.
Tak, zobaczymy, czy jutro dopią do swojej przeciwniczki. Jak dobrze wiemy, sukces.
Podwyższamy kilogramy chyba, co?
Tak, to będzie walka kolosów, walka gigantów, czyli boks w małych rękawicach. Trzy jest Janusz Złomowiska Pawłowski! Ewa Kleobrodnicka! Gigantyczne doświadczenie, dwadzieścia pięć zawodowych pojedynków, z czego dwadzieścia dwa zakończone z ręką uniesioną w górę.
Mistrzyni świata i to widać, widać technikę, widać luz i co ciekawe, mimo że walczy z dwoma przeciwniczkami, mimo że ma większe rękawice od swoich przeciwniczek, to nadal jest faworytką w tym pojedynku.
Ja myślę, że wiesz, lata spędzone na sali treningowej plus e, wielokrotne wizyty w zawodowym ringu to są czymś, co absolutnie może przechylić szalę na jej korzyść. Może, lecz nie musi, bo jak praktyka pokazuje, można typować, ale potrafi zdziwić.
Tutaj widzę, że siostry Porzucek mocno przypatrują się temu media treningowi i zastanawiają się, która do niej pierwsza podejdzie.
No, jutro może być paraliż decyzyjny. Ja sam jestem tego ciekawy, jak tak.
Było już, jeszcze raz, był trening medialny i teraz szybka e, zmiana outfitu, bo ja się lubię błyszczeć na face to face, ceremonia ważenia. Może dam się dzisiaj komuś poderwać, a może jutro po walce.
Oto jej przeciwniczka, którą jest Ewa Kleo Brodnicka. siedemdziesiąt jeden kilogramów dziewięćset gramów. Dzisiaj będziemy świadkami pierwszego podwójnego face to face, do którego teraz wszyscy.
Doigrałyście się. Widzę się tutaj, nosisz numerkę, ty to do Hiszpanii, Hiszpan ci wybaczył, że się ruchałaś za tym, Hiszpan ci wybaczył, a ty pilnuj Grzesia, bo Grzesiu ma namiar powiedział, że z luzerami się nie zadaje. Grzesiu, gdzie jesteś? Grzesiu, no nie flirtuje, oczka puszcza. Grzesiu po tej walce będzie, wiesz, pewnie u mnie w pokoju.
Ruchania się to jesteś ty.
O, powiedziała tatusiara, jako dziątko. Jako dziątka. No mów mamuśko, mów mamuśko. Słuchajcie, ruchacie się za darmo, ruchacie się za darmo. Jesteście... Ryja! Spokój, ryja, już! No to wyjście dostałyście, nie lubicie klaskać? Tatusiary, tatusiary!
Weź, to było sportowe, to było sportowe.
Ja, ja, nie, ja nie jestem sportowcem, ja jestem teraz freak fighterką.
Nie poczułam nic, ani nic, spokojnie.
No, nie chciałam cię uszkodzić przed walką. Jutro poczujesz, kochana, jutro. Jagodzianki, będziecie miały makijaż permanentny.
Szanowny Panie, dziękuję bardzo. Teraz pozycja bokserska przodem do kamery.
Mamy Ciebie, jeżeli chodzi o Twój outfit, to najbardziej zakryty outfit chyba w historii wszystkich Twoich ceremonii ważenia.
Zapraszam wszystkich, które mają niebieską parasolkę.
Jak patrzysz na Karolinę, Paulinę, mówisz jagodzianki, ale którą pierwszą bardziej chciałabyś przycelować w pojedynku?
Wiesz co, nie mogę tego zdradzać, obydwie chcę zbić, mam już ich dosyć. Ja
Widzę, że jakiś element promocji, natomiast chcę zapytać o rękawice. Duże rękawice versus małe rękawice, czy jest to dla Ciebie różnica?
No dziewczyny brały zbroję, nie mówiły nic na konferencjach, nie mówiły nic na zadymie, tylko trzy dni przed walką zaszantażowały, że one nie wyjdą do pojedynku, jak ja nie założę tych rękawic. Ja dla was, kibice, oczywiście zgodziłam się, bo jak mogłam zawieść wszystkich organizatorów, no one po prostu zaszantażowały. Od początku nawet na e, tym plakacie była informacja, że boks małe rękawice. Jeszcze chciałam powiedzieć, że wyszła dzisiaj moja nowa płyta, Dam ci się poderwać, więc wpadajcie na YouTube Ewa Kleobrodnicka, dam ci się poderwać. Może.
Bardzo dziękuję. Nie wiem, czy to do Grześka Hellmaya było, czy tak dla wszystkich.
Rękawice inne, ale no udało się.
No to zobaczymy, jak to jutro się rozstrzygnie. Proszę Państwa, siostry Porzucek kontra Ewa Kleo Brodnicka już jutro.
Jesteśmy po ważeniu przed galą Prime Show M M A jedenaście w Ostrowie Wielkopolskim, a z nami Ewa Brodnicka. Witam serdecznie. Jeszcze raz, Ewa Kleo Brodnicka, bo to jest bardzo ważne.
Ciężko jest przetrwać. Jaka była twoja pierwsza
Właśnie,
Były przed chwilą u mnie w szatni.
Dawaj, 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 dawaj!
Brawo!